Okej. To tędy.
Chodziło.
Zna ktoś mapę?
Słucham?
Ja mam mapę.
O, motyl zamyka, dobra.
Kurde no. Nie wierzę w to. <laughs> Ej, ten trójkąt przeszkadza.
No.
Dawaj, zielony.
No.
Ej, no, ej, bez kitu, nie?
Hop.
Please. Podsadź go, motyl. <laughs> O, good job. Ten trójkąt jest dla...
Ej, ale...
Zielony, ten trójkąt jest dlatego, że ze ściany wystawały półki i było widać, gdzie jest lutrum. Nie było innej opcji po prostu.
No lecimy.
Idziemy zabijać.
Beczki jakieś farmimy? Bo C4 nie mamy, tak?
No tak, na blueprinty.
Bo wiecie, że dropa to pewnie nic ciekawego nie będzie, nie?
I co, idziemy w stronę lotniska?
Ej, gościu, gościu, gościu!
Gościu!
Dostał.
Ładnie.
Tyle, co go widzieli.
O. Flota, kamień, kamień, haku.
Co to jest?
Upgrade fuel. Drewno, nie, w drugą drewno. Siarka.
Spoko.
Nawet jakby trafił, to ile HP zabierze? Z tym jeszcze. Coś wypadło.
Drop leci w naszą stronę, znaczy samolot.
A, to mi, bandaż. Chuj z tym bandażem.
Dropa lecimy, nie?
No leci, leci.
Ta, ta, ta. Nas ogólnie interesują bandaże. Znaczy bandaże, co ja tam, dropy.
No bo przy dropie będą ludzie, tak.
Tak.
Proste.
Po pierwsze, a po drugie zawsze szybki kiwon, szybka ten. Stawimy ze dwie, trzy kopalnie, jeden kiwon i może się bazę wielka budować.
Dostałem gitarę. A wy nie?
Widzę kolesia na lewo, dwóch kolesi na skałach. Chyba gear mają.
Ta, są, no.
No dawaj.
Ja nie... A, jest, no.
Jeden dostał.
Bolta mają. Ja podchodzę. Tam lutujcie, znaczy trzech jest.
A fuck.
Leży jeden?
Jeden dostał.
Jeden normalnie tam za skałami sobie kampi.
A, tam jest.
Żadna mgła, no.
Dostał. Ten z lewej strony dostał ode mnie. Ucieka. To są ci goście, którzy do nas strzelali z tego domu. W zielonych bluzach. Ja forsuję jednego. Dostał. Ten na górze dostał.
Da, dostałem banie. Szmata jebana.
Jeden biegnie na lewo.
Ty?
Żyję, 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 easy. Ja podchodzę cały czas.
Ostał z lewej.
No, dostał też do mnie.
Leży, leży, no leży.
Ja podchodzę do nich.
Mała jakiś.
Ja pluję z kałacha do nich, tu są dwóch gości. Jest dwóch gości tutaj.
Biegnę na wprost.
Uciekają.
Jestem.
Uciekają już. Oni lecą w stronę tej bazy, zaraz obok jeziora.
Macki wziąć? Maskę wezmę, nie? Bolta też wezmę.
A wy odpuszczacie?
Broń podnoś.
No dobra, no to biorę tylko broń, amunicję sobie dorzucę.
A ten ostatni co ucieka? Ilu ich jest w ogóle?
Dwóch jeszcze.
Oni są obici.
No w chuj.
No dawaj, dawaj. Pobiegli w lewo, w prawo.
Do tego jeziorka uciekli. Co przechodziliśmy obok.
I do niego pobiegli?
To bardziej na lewo chyba.
W dół?
W dół, w dół, no.
Czekaj.
Nic nie widzę już, uciekli mi.
Kurde, drzewa. No, drzewa wszędzie są.
Chyba że oni są z tej bazy, ale wątpię. Nic nie widzę.
Dobra, ja z Patrykiem jestem przy tych zwłokach jednych.
Ja wziąłem z niego bolta i ten.
Coś tam się
O!
Było.
strzelają.
Sami czy nie?
Dawajcie, dawajcie w tą stronę. Ja tu jestem obok.
Ja jestem teraz blisko nich.
Chodź, Patryk.
Blisko koło nich jestem.
Jestem... Za wami jesteśmy, daleko dosyć. Czekajcie chwilę.
Ty po mojej lewej, dewo?
Nie wiem, nie widzę cię.
O, to ty, dobra. Przed nami jest gościu.
O dobra, widzę cię.
Wstrzymajcie chwilę.
Lecę, nie no.
Po prawej stronie jesteśmy my. Znaczy ja jestem po prawej stronie.
Lecę zaraz za tobą.
Widzę gościa dwóch, widzę. Dostał pierwszy.
Dobra, a kaczem forsuję.
Ja z tą stroną lecę.
Czekajcie chwilę.
Jeden poszedł w lewo, drugi w prawo. Ja tylko w prawo. Ty tego na lewo.
Dobra, padł.
Na skale jest.
Jeden zabity. Zobaczę, co ma i już ci pomagam.
To my, to my.
Okej, jeden tam na skale nasz chyba, tak?
Tak, tak.
Dobra, wielkie gówno.
Padłem, ja pierdolę.
Masz sleeping, czekaj. Motyl.
Ale jeszcze może mnie podnieść.
Jest.
Widzisz mnie z tej skały, na skale sobie leżę. Widzisz, jak się zwijam?
Dobra, tak czy siak masz śpiwór.
Ja słyszę, słyszę. Jest przy tobie?
Nie, nie, on jest nade mną. Padłem.
To resp się masz, najświeższy śpiwór.
Ale kurwa, który to jest teraz? Najświeższy.
Ten na samym dole.
Mhm. Ale mi dojebał.
Od lewej? Ja od lewej.
No idę motyl chyba twoje zwłoki, no.
Dobra. No już lecę.
No, będę patrzył na już.
O!
On na blisko.
Dobra, mam go. Ale chujek.
Gdzie są moje zwłoki? Za mną, z tyłu, z przodu, gdzie?
Tam <coughs> nad nami, tak jakby, motyw, chodź za mną. Ja jestem przy tobą. Musimy w prawo po skałę.
Ty zabiłeś Brylu?
Czekaj, kto to jest?
No, ten
Ja biegnę.
Brylu, ta, ja go zabiłem przed chwilą.
tego kolesia. Ja wezmę mu to najważniejszego itemu.
Nie, ja już tam lecę, tylko powiedz mi tylko gdzie.
To ja, to ja, to ja.
Tutaj, tak? O, dobra, to jest ten gościu, a gdzie jestem ja? Tutaj pod skałą powinien być.
Tu, zobacz. A, gościu, dobra.
To jest gościu, gdzie jestem?
Nie wiem.
No mówił, a tak...
Tu na dole, chodź tu. Tu gdzieś byłeś.
Podnoście broń z ziemi jak coś.
No gdzieś tu padłem. To, że gdzieś tu padłem, to ja wiem, ale gdzie ja padłem, to gdzieś tutaj.
Tu.
Co jest?
Są twoje zwłoki.
Gdzie tutaj?
Tu.
No to świetnie, to jest bardzo dobre.
No, za tobą, za tobą.
A, za mną.
No strzel po prostu w ziemię czy coś.
A, tutaj. Dzięki.
Niebieskie to nikogo tu nie ma?
Dziwne.
Jest, jest, jest. Od prawej biegnie.
Czekaj. No jest jakiś. Już za kulą jest.
Bania!
<laughs> Tyle w temacie.
Tutaj nie można snajpić na ratowny, co nie?
Co?
Na czym?
Na ratowny nie można snajpić. Znaczy, chaty nie można budować, nie?
Nie, nie można, nie, nie. Nie.
Idziemy?
Do góry na kulę?
No.
No kurwa, żebyśmy tylko nie spadli. Bo to jebana kula jest tyle zdradliwa, że kurwa znika. Ale coś tu było, tu nie ma skrzynki nawet. O, dostałem!
O! Skąd?
Tam jak my przyszliśmy ze skał.
Na skale, no. Za skałami są. To jest silencerem chyba, nie?
Jest na skale.
Bania!
Raczej przeżył, jak ma face maska.
Gdzie na skale? Gdzie? Co?
Pierwsze skały zaraz, tutaj. O, te.
Ty, tam budują coś na tym, na skale. Tam pod górą, w lesie. Tam gdzie masz drewna. Co jest?
Z tyłu, no.
Plecy.
Dobra, on padł. Zbieram go.
Schowajcie się. Bo o no, plecy.
Nawet nie wiem, ale nawet nie wiem skąd.
Centralnie za nami. Jak strzał leciał.
Dobra.
O, widzę go.
Jestem pełnawy. Jakieś info, gdzie oni są?
Centralnie za nami pod tym. Ej, to Pejpo, Pejpo.
Jest, taki drewniany,
Ekipa...
To Paypo jest?
kurwa.
Tak, ekipa Pejpo. Polish Aslan.
Padłeś?
Polish Aslan.
Nie, nie padłem, ale Polish Aslan zabiliśmy. A to jest od Pejpo.
On tam dalej za
Dobra,
Dwóch.
małą skałą.
sleeping panowie, sleeping kładźcie.
No.
Nie widzę nic.
Też nic. Ale Stephenka położyć.
Coś mówiliście, że budują?
No tam widziałem na tym, na rogu.
Za silosami. Dwóch gości. Idą na lewo.
O, jest na blisko. Na blisko, na blisko, na blisko. Zaraz plecy mamy. Plecy, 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 plecy.
Tak, tak. Biegnie. Na prawo ucieka.
Gdzie on jest?
Zatrzymał się.
O, silos.
Jest, jest, jest. Golas bez
To ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
Dobra, dobra, dobra. Zabiliśmy go.
Leży, no.
Gdzieś koło silosu jest kolejny.
Żem dostał, ja pierdolę.
Tylko nie wiem gdzie.
Co mówisz?
Gdzieś koło silosu jeszcze jeden jest, bo tam jest snajpi.
Nie, nie, do Patryka mówię. Co mówiłeś?
Żem dostał, ma ktoś syringe'a dla mnie?
Ej, to znowu.
Masz, bierz te, zobacz, mam tutaj kilka.
Bo pod nim leży.
Bierz go.
Ale nie, trzeba porąbać zwłoki. Dobra.
Dobra, wziąłem go, wziąłem go.
On jest blisko, bo to jest ten sam typ, nie? Przybiegł full staff.
Ktoś biegnie?
Ja się tutaj kręcę. Na skale jestem teraz.
No, to słyszałem, to dobra.
Też. Z dwóch stron idą. Weźmy się zbierzmy. Moty, gdzie ty jesteś?
Koło was. Drewna potrzebuję, żeby zrobić ten piec. Przepalić trochę drewna, znaczy tego, trochę metalu na ten, na srędzinę.
Mam trochę metalu.
Potrzebuję drewna.
Mam 170.
O, 40 brakuje plus przepalenie.
Ej. Gościu biegnie. Gościu pod górę za nami.
Gdzie on jest?
Biega w lewo. Osta, dobra, leży.
Za tym domkiem? A, faktycznie jest, no.
No. Ale uważajcie na plecy, bo to, wiecie... To jest ekipa, nie?
Jasne, jasne. Mam 90 metal fragmentów, jakby ktoś potrzebował na syringe.
Nie mam 64.
Goście normalnie z gunpowderem wychodzą z bazy. Gunpowder, metal fragmenty, rzeczy potrzebne do przygotowania tych podstawowych przedmiotów na bitwę, walkę, cokolwiek. To nasz był? Strzał? Kurwa, po co mi ten kamień?
Kolej za skałą jeden, kolej za skałą. To jest na plecach, tam gdzie my byliśmy. Zabiliśmy tych kolesi na plecach, ucieka.
Od prawej idę.
Ja też jestem tam.
No bo co kuli.
On skręcił teraz na lewo.
Na lewo, no.
Jest. Ostrożnie, mógł nie być sam. Dobra, padł.
Stał, padł.
Nie mogę go dobić, źle leży. Dobra, orientujcie się.
Nie wiem, gdzie jest motyl.
Ja poszedłem do tego gościa, miał drewno. Dostałem banie i chuj, nie wierzę. Ja pierdolę, Brulin zajebał.
Nie żyjesz?
No i teraz co? Jakieś info?
Tam, gdzie ten gościu padł, za tą chatą.
O!
Stałem, dostałem.
Blisko. Tej chaty.
Z okien. Dobra, zostawcie to. Z okien.
Z tamtej chaty, kurwa, z tamtej chaty. Tam gdzie ten gościu padł za tą chatą, pamiętacie? Tam, gdzie, kurwa, chyba zielony zabił.
Tak.
To tam gościu właśnie dobrze mi zbierał.
To niedaleko mojej wypadówki jest.
Kurwa.
Dobra, czekaj, widzę swoją bazę.
Ale dałem dupy, ale dałem dupy.
Idzie po ciebie, widzę go. Dawajcie tutaj wstecz.
Jeszcze mi się klot zbugował, ja pierdolę.
Jest jeszcze jeden na skale.
Dostał.
Tak, na skalę.
Dobra, schował się za moją wypadówką.
Uważajcie, żeby nam na plecy nie przyszli.
Golas.
To ja, to ja, to ja, to ja.
Dobra.
Nie mam strzelać.
Ze skały jest, na skałach jest jeden.
A ten drugi? Zabrał mnie czy nie?
Nie. Nie zdążył.
Dobra, to lecę. No to lecę. Ciekawera.
On jest za moją wypadówką, motyl jeden. Jest, jest, jest.
Wiem, wiem.
Bania, leży.
Dostał, dostał, no.
Jeszcze jeden na skale na lewo.
Dobra, leży, no leży, leży.
Na prawo, sorry.
Na prawo, no. Był jeszcze tam. Spróbuję go sforsować.
Na razie coś zostawiam. Lecę do gościa.
Dostał.
On był chyba naked z bronią.
Idę na niego po prostu.
Dostał.
Nie leżeć.
Chyba, nie wiem, ale chyba leży.
Tam na tego na skale ktoś obserwuje?
Tak.
To on już chyba leży, bo on był naked i on dostał od zielonego, więc powinien leżeć.
Jakiś strzał znowu słychać?
Kto strzela? Kto strzela?
Za nami.
Tak, tak. Ej, z tej chaty za tym polu
Może...
Oni tu nadal są, za tymi skałami.
pamiętasz? Pomocy.
Sam ślutować. Zostaw mnie, sam ślutować.
No, spoko, spoko, lepiej.
No oni tu nadal są jak coś.
Chciałem zobaczyć, czy strzelają.
Kurwa, do mnie strzelałem.
Ło, to ja.
To jest
Dostałem,
Co ja, ty?
Ja jestem pod skałami.
dostałem. Dostałem. Potrzebuję pomocy, no. Biją mnie. Plecy.
Za chatą. Co ty?
Tak, to ja skaczę.
My mamy jeszcze...
Koło chaty. No to nie ty.
Nie, jeden jest koło chaty, tam w czarnym jest.
Pamiętajcie, że mamy jeszcze plecy ze skał.
Dostałem panie znowu, ja pierdolę, no. I fuksy jebane.
Plecy ze skał mamy. No, smacznego.
Potem... Jak możecie. A... Jak ktoś może, potem mi coś śpiwór.
Nie mam jak nawet. Dobra,
Patryk?
Mam kałacha.
jednego zabiłem.
To z kałacha zabił.
Cześć, zaraz ja ci położę chwilę.
To z kałacha strzelał.
Ja. Ej, to ja.
To ty? Dobra.
No kurwa, stary. Dostałem od ciebie chyba.
To nie ja strzelałem. Nie, to nie ja. Ej, tu są obok nas, obok nas.
I motel wkładę.
Ja mam mało HP.
Trzymaj.
Dobra, nie, już mam. Już sobie poradziłem.
Czas się zbijać, panowie.
No ja tylko przyszedłem się zebrać. Możemy iść.
Dobra, dałem ci tu beda.
Dzięki.
Obok tej chaty są. Obok tej chaty są, dewo.
Dobra, spoko.
Dobra, kolejnego zabiłem, leży.
Dzięki, Patryk.
Podchodzę na blisko tej chaty. Zaraz za chatą jestem.
No on jest... Jeden go zbiera, jeden go zbiera.
Jestem za chatą dosłownie. Słyszę te strzały, no on dostaje. Forsuję tu.
Fuck, dostałem heada.
Z góry, Patryk, od lewej strony, od lewej strony.
Rylu mi heada.
Ale padłeś czy żyjesz?
Dobra, jeden padł, jeden padł. Mówiłem, że mamy plecy z góry.
Kurwa, dostałem.
To ja, dewo? To ja.
O, ale już miałem klikać, nie?
Są obok ciebie cały czas.
Kurwa, podszedł do mnie, zabił mnie, Gutek.
Mówiłem, że mamy plecy.
Mogliśmy stąd spierdzielać, jak mieliśmy jeszcze tyle lutu.
O, ja dałem dupę, ja dałem dupę. Nie, ja dałem dupę, że niepotrzebnie poszedłem do gościa. Niepotrzebnie się oddzieliłem po pierwsze, a po drugie to...
Musimy się stąd zawinąć jakoś, bo już na mnie
Tak.
Ja dałem ciało, ja dałem ciało.
obiad czeka, ładnie pachnie.
Sami zostaliśmy?
Ja biegnę naked po tej tam.
Tak.
Ty, oni zbierają.
Nie, nie zbierają, ciało leży.
Za to... Zbierają mnie, ty słyszę, goście biega koło mnie.
Ale ja nie wiem, gdzie ty leżysz nawet.
Tam, za tą chatą, niedaleko twojej dobudówki.
Na górze on był tam, na górze, przy tej chacie.
A masz?
Nie wiem, Patryka widzę, ciało.
Mówię ci tam, za tą chatą, tam gdzie ja padłem, pamiętasz?
A, tu widzę cię.
No i tam gościu mnie zbiera.
Biegnie, kto biegnie? Dobra.
Ja biegnę naked jak coś.
Kurde, dostałem.
Kurwa mać, zjebałem.
Dewo, dewo. Oknie.
Ścian nie było. O, zjebałem.
Dewo.
To ja, to ja, to ja, to ja, to ja!
Co się stało?
Wiem, że jestem naked.
Zrobiłem, dobra.
Dobra, chcesz śpiwór, Patryk?
Ty co, ty byłeś?
No, może stać. To ja byłem, no, na tej skale.
Sorry.
Dobra, Patryk, masz. Masz tu już swoje ciało obok.
A, mnie zebrali, nie?
No, dobićcie, jakbyście mogli.
Kurwa mać, zjebałem, ja pierdolę.
Jeszcze jeden.
Ej, to kto?
Odskasz, odskasz, odskasz.
Dobra, trafiłem jednego.
Ej, no zabił mnie, no. Plecy masz, dewo.
Kurwa, ludzie. Patryk, respisz się? Kurwa.
Respisz się czy nie? Byś śpiwór tu leży już.
No respię się już chwila, już się respię. Chciałem jeszcze się potem położyć, bo leżałem cały czas. No zespiłem się.
Zabij mnie, no. Kurna, dostał serię z kałacha. Przeżył.
Zabiłem go. Ten, co ciebie zabił.
Dobra, ubieram się szybko.
Tak, ja biegnę po susta.
Czekaj, spróbuję go dobić.
Biegnę z pochodem jak coś.
Dobra, dobiłem tamtego. Tam, gdzie ty padłeś, zielony.
Idę się pozbierać.
Tam, gdzie padłeś, zabiłem gościa.
Dostałem. To ty strzelasz? Nie, dobra.
Nie, ja jestem w ogóle gdzie indziej.
Jeszcze jeden gość jest.
Dobra, zabiłem tego ze skał, co do nas strzelał. Dobity.
Ja lecę z pochodnią jak coś.
Tu są ciała. Dobra, chodź młody, tu jest twoje ciało. Idę po tego ze skał.
No właśnie wiem, ale to są zebrane już, wiesz?
To jest tam ten.
Ja jestem przy tym domku.
To jest przy ciałach, to zbiera ciała.
Ja jedno zbieram.
Ja te moje.
Okej.
Szukam broni, mam Thompsona, mam Bolta.
Tu jest koleś, co zbiera co dwa ciała leżą na
No ja to
To motyl chyba jest, to
podłodze.
zbieram.
motyl, to motyl, to motyl.
Okej, dobra. Już chciałem strzelać. To jest nagi i zbiera itemy.
Motyl. Ja jestem na skale. Dobra, panowie, zbieram to i ja znikam, idę do tej dobudówki.
Masz...
No ja bym też poszedł gdzieś.
A moje zwłoki ktoś zbiera?
Ja zbieram zwłoki, a więc swoje.
Ja stoję cały czas na tej górze jak coś.
Ja nie wiem, gdzie ty w ogóle padłeś.
Dewo wie, gdzie padłem.
No to tam, gdzie ty padłeś, to ja zabiłem tego typa, co on do ciebie strzelał.
Tak, ale tam zwłoki moje leżą.
Kurwa, no to zbierz je.
No nie mogę, padłem.
Kurwa.
Przybiorę dupy.
Ktoś ucieka z naszym lutem. Też z połową naszego luta.
Kurde, wszędzie byliśmy, do dupy.
Na skałach to jest, nie tak?
My.
Już sprawdzę jeszcze jedno, żeby mi coś brakuje tutaj.
Dobra, spróbuję. Chodźcie ze mną. Tam są nasze rzeczy. Widzicie? Dobra, jak już idę.
Ty też.
Zobaczymy to i dla mnie koniec na razie. Tu jest zaraz obok ta wypadówka, to jest okej. O, jest jedno ciało w ciuchach. O, jeden, aż cztery, tu cztery ciała leżą.
No to właśnie tutaj koleś właśnie zbierał itemy i myślałem, że to ktoś z was.
Śpiwór, śpiwór, bo oni mi śpiwór zabrali, kurwa, pedały.
Tu jest jakiś gościu z hełmem. Jest swój ciało, ale nie widzę już tutaj nikogo.
Dynia.
No tak, ten koleś przed chwilą właśnie tu zabrał i on uciekł już.
Trudno. Dobra, tu jest jakieś ciało. Ammo, fuj, ammo tu jest. I tyle.
Właśnie wiedział, że to ten, to bym go zabił, ale...
I tyle, dobra.
A śpiworu nie było, tak?
Nie no, ja tu nic nie znalazłem. Nie no, dobra, jest trochę śpiworów, ale cholera wie, czy je to. Dobra, panowie, dla mnie koniec. Idę do tej wypadówki. I przerwa dla mnie.